Objawienia zdarzały się na ziemi od dawna. To dzięki nim często ludzie czerpali wiedzę na temat świata duchowego i życia, które czeka duszę po śmierci ich ciała materialnego. Często także ukazania istot z innych światów miały zapowiadać ważne wydarzenia, jak na przykład narodziny Mesjasza. Od pewnego czasu natomiast objawienia stały się nie tylko tematem religijnym, ale także obiektem przemyśleń wielu teoretyków spisków, którzy zastanawiają się, czy za przynajmniej częściową obecnością objawień nie stoją rządy, które mają być w posiadaniu broni, której możliwości pozwalają na tworzenie rozmaitych obrazów czy rzekomo paranormalnych wydarzeń. Jakiś czas temu w Rosji doszło do niezwykle szokującego zdarzenia, którym zainteresowała się nawet tamtejsza telewizja. Na niebie ukazał się świetlisty krzyż, na którym znajdował się Jezus. Całe wydarzenie spotkało się oczywiście z masą kontrowersji i spekulacji. Jedni uważają, że z całą pewnością natura tego objawienia jest boska, natomiast nie brakuje i osób, które deklarują, że może to być efekt działalności tajnych organizacji i tworzenia iluzji. A wy co sądzicie o nagraniu? Objawienie, a może coś zupełnie innego? Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.